Przez pół życia słyszałam takie hasło: kochaj siebie. I zawsze zastanawiałam się, co to tak naprawdę znaczy. Kojarzyło mi się to przede wszystkim ze swoim wyglądem, z wizerunkiem. I rzeczywiście dbałam o ten wizerunek bardzo usilnie i lubiłam patrzeć na siebie w lustrze, ale zawsze, zawsze czegoś mi brakowało. I kiedy spotkało mnie w życiu coś naprawdę trudnego, kiedy nagle ten mój wizerunek podupadł w pewien sposób, musiałam nauczyć się kochać siebie od nowa. I dopiero w tym procesie tak naprawdę zrozumiałam, co to znaczy kochać siebie. Bo wygląd to jedno i jest on oczywiście bardzo ważny, ale to nigdy nie daje pełni. Zajrzałam w głąb siebie i zrozumiałam, że muszę akceptować siebie taką, jaka jestem. Szanować to, że mam swoje słabości, jak każdy człowiek, ale też doceniać swoje zalety. Zaczęłam szanować siebie, nie tylko swoje ciało, ale siebie jako człowieka. To wszystko sprawiło, że dzisiaj, kiedy patrzę w lustro, widzę spokojną, pogodną kobietę, która jest w zgodzie ze sobą i muszę przyznać, że ta osoba dużo bardziej mi się podoba niż kiedyś. Kochaj siebie, a będziesz kochaną. To jest mój sekret życia.